Siema, z tej strony Barxxx. Dzisiaj omówię kilka newsów. Pierwszy jest trzeci sezon przepustki bitewnej, wydarzenie specjalne i Tanks Reward i coś o premce. Więc tak, w trzecim sezonie będą to pojazdy I S cztery E pięć, czyli te pojazdy mają lepsze bonusy i malowanie, jak widać. Moduły, które się pojawią, to jest rozmieszczenie magazynu amunicji. No to będzie ciekawy profit dla pojazdów, które cierpią. No i ulepszony, zapomniałem nazwy tego systemu, jak on się nazywa dokładnie. No ale teraz no to będzie sporo dawał, bo piętnaście procent to już nie taka duża strata jak na stabilizatorze. A szybszy obrót, no to też fajna sprawa. Takie naklejki wejdą. Powiem tak, no ciekawe. Ciekawy ten sezon, ciekawe nagrody. No, a pozostały system to już znacie, jak to będzie wyglądać. Teraz M czterdzieści osiem A dwa. To, co mnie dobiło, działo może się pochwalić przyzwoitą szybkostrzelnością i doskonałą stabilizacją. I za sto złotych to ja nawet tego pojazdu bym nie wziął. Porównałem go z Niemcem, bo z niczym innym nie będę go porównywał. No, ciut lepszą ma faktycznie, stabilizację ma faktycznie dobrą, tak jak mówiłem, W G, ale ta celność zero przecinek cztery to jest chyba żart. No popatrzcie, jak te jego parametry wyglądają na podstawie Panzer pięćdziesiąt osiem. No dosyć marnie. A teraz przejdźmy do czegoś ciekawszego, czyli wydarzenie specjalne. Grajcie waszymi klasami od piątego do ósmego. Dodatkowy exp można zdobyć. Lightem wystarczy pierwsza misja. Wszystkie misje są trzy razy, więc nie będę się powtarzał, więc tak. I bitwie losowej. Wykryj pojazd przeciwnika, zanim sam zostaniesz wykryty, no to jest jeden żeton i tysiąc pięćset doświadczenia. Czyli pytanie, czy dla czołgu, czy dla załogi, zobaczymy. Potem drugi etap to jest wykryj, z, te, z tego co rozumiem, wykryj dwa pojazdy przeciwnika, zanim sam zostaniesz wykryty. No to trzy razy. A tu po prostu trzy, trzech przeciwników, zanim sam zostaniesz wykryty, no to jest misja raczej na jakieś tam lighty, które lubią pasywny spot. Chociaż można wyspotować bez... Chociaż to jest ryzyko, zawsze możemy zostać wyspotowani. No i nagroda ogólna za to wszystko, bo za dziewięć żetonów to mamy trzy duże zestawy naprawcze, trzy duże apteczki, trzy automatyczne systemy gaśnicze, trzy rezerwy osobiste, pięćdziesiąt doświadczenia, a to jest doświadczenie normalne, dobra. Trzy rezerwy osobiste, dwieście P V dla załogi.
No i tu mamy jeszcze, to chyba zależne od żetonów, jakie zdobędziemy, czy jak, bo to nie jest do końca wyjaśnione. Ale w każdym razie to zdobędziecie, jeżeli zdobędziecie dziewięć żetonów. Czołgami średnimi też to tak podzielili te same nagrody, tylko widzę, że malowanie się różni. Tutaj z kolei zależy na uszkodź trzy pojazdy przeciwnika w bitwie, zniszcz przynajmniej jeden. To jest pierwszego typu. Też się trzy razy tylko można wykonać. Drugi etap to jest uszkodź cztery razy różne pojazdy przeciwnika, zniszcz przynajmniej jeden. A w trzecim to jest uszkodź pięć pojazdów przeciwnika i zniszcz przynajmniej jeden. tysiąc pięćset expa, no to też myślę, że spoko sprawa. Jak za jedno zadanie. Te misje nie wydają mi się jakieś skomplikowane. Pięć razy trafić przeciwnika, jeden zniszczyć, no to jest dosyć łatwe. No i to jest od czwartego do dziesiątego tieru, więc na piątych tierach to jest luz. Na szóstych, no może już na wyższych może być problem, jeżeli chodzi o uszkodzenie różnych pojazdów. Dobra. Czołgi ciężkie. Tu jest według mnie misja troszeczkę przekombinowana jak dla mnie. Nie wiem, jak wy uważacie. Zablokuj uszkodzenia równe z twoim punktów do wytrzymałości w jednej bitwie. Uszkodź czołg ciężki przeciwnika przynajmniej raz. No i problem polega na tym, że musicie mieć pancerz do tej misji. Tu macie w drugim etapie po prostu trzeba uszkodzić trzech, z tego co widzę, a tu... Czemu mi to jeszcze nie wiem. Zablokuj uszkodzenia równe twoim i uszkodź pięć, pięć razy, ale ciężki czołg. To jest dziwne, czemu ciężki akurat. Dziwna misja, powiedzmy sobie szczerze. Następne, niszczyciel czołgu. No to też według mnie jest łatwe do zrobienia, bo zadaj uszkodzenia równym punktów wytrzymałości twojego czołgu. Zadaj uszkodzenia równe punktów wytrzymałości twojego czołgu i przetrwaj bitwę, no to jest trudniejsze akurat. I zadaj uszkodzenia równe podwójnej liczbie punktów wytrzymałości twojego czołgu w jednej bitwie. No to jest proste, według mnie nawet łatwiejsze niż to, bo to z przetrwaniem w bitwie to różnie bywa. No i to są misje razy trzy. Tu ma, jak widzicie, no rezerwy są takie prawie te same nagrody, tylko malowanie się różni. Jak widzimy, to są na niszczyciele, nie ma artylerii, co ciekawe. Napiszcie, czy to jest dobrze, czy źle. Jedynie te czołgi ciężkie źle zrobili, bo na przykład jak ktoś chce magazynki, na przykład jak on chce niemiecką Tigera drugiego, a on nie za bardzo będzie chciał odbijać na życie. Ale zobaczymy.
Tanks World wystartowało. Zapomnijcie, nie ma I C. Ale macie za to T czternaście, Szweda, spoko nawet premka, no i piątka, czyli w sumie Szwed albo siedem dni konta premium. trzy tysiące dwieście punktów do, trzeba nazbierać. Misje są takie same jak poprzednio, czyli sto punktów za pierwszą bitwę, dziesięć punktów na od drugiego do, do ósmego, od dziewiątego do dziesiątego to jest dwadzieścia punktów za dziesięć bitew. Plus różnica jest taka, że są zagranie plutonów dziesięć razy, w, liczy się też w top dziesięć, no to macie dwadzieścia punktów i za zdobycie tysiąca stu punktów doświadczenia podstawowego też macie dwadzieścia, więc o, o wiele lepiej grać już na dziewiątkach i dziesiątkach. Mniej więcej nagrody tu macie po prostu racje bojowe. Tak wyglądają te nagrody. Jest ta misja na exp. Fajna. Tylko troszeczkę trzeba się postarać niż codziennie grać, ponieważ punktów macie do zdobycia dwa tysiące czterysta załóżmy, jak nie mniej. No to jeżeli chcecie, to musicie jeszcze czterysta punktów do, dorobić, czyli trzeba z tych bitew, więc W G się coraz, coraz bardziej cwaniaczy, a tu trzeba osiemset punktów, ich porąbało? Za co? Chyba po prostu ludzie zaczęli brać siedem dni konta premium, dlatego W G zaczął to tak podwyższać. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.